Cześć. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Dewo i dzisiaj zapraszam Was do gry Rocket League. Tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, przerzucimy się troszeczkę teraz na Rocketa. Jeśli ktoś z Was nie miał wcześniej styczności z tą grą, to na moim kanale jednym właściwie z pierwszych filmów był właśnie taki Rocket. Także to jest moje autko z wystającym wormem i gofrem. <laughs> Będziemy grać z rank rankedy z Patrykiem i to właściwie tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkim miłego oglądania.
Chyba właśnie można, jeżeli jest wyłączona, nie? Jeżeli się nie mylę.
Jeszcze raz co?
Tylko można, jeżeli jest wyłączona, jeżeli się nie mylę.
No, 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 no.
Koleś montaż, to by był dobry.
O, ładnie.
A!
No, nie pykło. Weteran, weteran. O! Jak za starych dobrych czasów.
<laughs>
O! <laughs> We mnie wszyscy tłuką, a nie kurwa w tą piłkę. Tłukło. Dobra.
O wow, myślałem, że to odbije, nie odbił.
Mhm.
Nitro.
Dobra, center. No jednak. A może trochę? Jakiś tam?
Nie no, ten koleś mi to chciało odbić. Myślałem, że to on wbije. Już byłem przygotowany, że to nie trafię.
O, zjebałem. Nice. Nie trafiłem w piłkę. Dobra, zostanę z tyłu.
Ładnie.
O, nie odbił tego. <laughs> Fuck. Szkoda, że nikogo z was nie było.
A... Nie wiem, ja tak właśnie mówię, bardziej z tyłu byłem, bo... <laughs> Misują tę piłkę. Bo kto mówi, że też wbije, no ale coś go nie...
Jedziesz po to? Aha, okej.
Chciałem, ale...
Okay. <laughs> O, sorry. Chciałem wziąć boosta.
Spoko.
O wow.
O, prawie.
Bez kitu.
O kurde.
Nie.
Koleś odbi to.
Aj, ale nie pykło.
To odbicie trochę.
Jak to, jak ja to odbiłem w ogóle, o co chodzi?
Kolesia odbicie troszkę było słabe. No tak widzisz, odbił, bo odbił.
Nasze też były słabe, nie trafiliśmy.
No tak.
O, fuck. Pierwszy odbił. Wow.
Przesady.
<laughs> No, sorry, nie wiedziałem.
O. Spoko, spoko. Chciałem ciebie właściwie oddać, <laughs> żebyś ty odbił piłkę, no ale się nie udało.
Spoko, spoko, spoko. Tak też się da.
O, nice.
Nice. Siedzi. Dobry center zrobił. Ten gościu z niebieskich.
Bardzo ładnie.
Leć. No kurwa. Ten mantas we mnie wjechał. Na początku rundy już. Dziwne rzeczy się dzieją.
Bardzo dziwne. Uff, to było close.
Dobra, nice. No. Mm, wysejwowali, no. Będzie sa- będzie ten center, tak myślę.
O, akurat nie trafiłem.
<laughs> Kurwa. Taka akcja.
<laughs> Ale to było tak głupie.
Ona się tak odbiła w ostatnim momencie.
No. Tak właśnie zawsze jest
Dawaj. Bo...
za, za wolne.
Nope. Denied. No jest jeden jeden generalnie, nie? Będzie overtime.
Bum. Dobra.
Teraz właściwie no.
Uuu.
Ładnie.
Nie, nie wleci nic.
Ale chociaż strony.
O, ładnie, ładnie. O, mam to! O! <laughs> Nie, jednak nie.
<laughs> Prawie.
Widziałeś to?
No, ja tak odbijam, a ten leci jeszcze z tą piłką, żeby dobić. To mi gdzieś wjechał.
No serio, jeszcze ją odbiłem. O.
Odbił? Nie.
Nie, <laughs> zmisował. Fucking shit.
Wracam trochę, bo
Center? A, dobra, nie.
teraz mnie nie ma.
Nie było komu przejąć piłki. Dobra, nice.
Sobie no.
Kurwa.
To nad tym lataniem jeszcze muszę potrenować.
Zabrali mi boosta. Śmiecie. O, czuję strzał od nich, jednak nie. A, nic nie zrobię. O! U, kurwa, no, wyjął to.
No ale odbił.
No i teraz kto pierwszy wróci? No jest gówno już. Dobra, nie trafił.
Koleś za ten.
<laughs> Ja pierdolę, jaki fart. Wszyscy we trzech poszliśmy do ataku i oni tego nie trafili jeszcze. Wow.
I ten montaż znowu odbił.
Się spinchshotowała.
Drugi raz. Uuu.
Wow. <laughs> Ktoś mnie jebnął i odbiłem piłkę jeszcze.
Ja. To było przemyślane.
Fuck.
Dobra, jest okej.
No co za overtime, for fuck's sake.
Nie wiem, ja bym kurde pograł duo, ale duo <laughs> wiem, że jestem noobem i zawsze przegrywam.
Lepiej trójki grać, bo jest trochę więcej akcji. We dwóch można atak prowadzić. Fajnie, fajniejsze są trójki. Moim zdaniem. Oj, oj, oj.
Teraz podbiję chociaż.
Co ja zrobiłem?
Patrz, odbiłeś. O nie, to słabo odbił.
O, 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 o. Co to się dzieje?
Miałem na takiego... E, na taką piłkę.
No.
O!
O! Kurwa!
Nie! O, ładnie? Czyżby?
Co to było? Jest! Jest, jest, jest!
Nie, tak? Tak.
Kurwa! Ten strzał, ten strzał. <laughs> Ten kąt w ogóle, ty.
<laughs> Ale to było na farcie, kurde.
Wow. To było dobre.
Straszny to był fart.
dwanaście razy wycentrowałem piłkę. Nice.
Chociaż nie byłem ostatni.
E, ciekawy meczyk był.
No. Jeszcze na przespać?
Nie, od, odeszła od kompa po prostu, to mówię, wyłączę. O, <laughs> jak cię jebnął. Dobra, cofaj. A, okej. Okej, jest. Wow, wow, wow.
<laughs> Prawie, kurde, go uderzyłem specjalnie, żeby nie odbił z powrotem.
Prawie się udało.
No.
Ja jestem z tyłu jak coś. Dobrze. O, bum. Dziwko. Kurwa.
Prawie, close one.
O, o, ale poleciała.
A, teraz już pojechałem. Teraz trójki większość razy grasz, czy?
Tak, cały czas.
Nie.
Ja nie mam rangi na dwójkach w ogóle.
A.
Tylko trójki gram.
Ładny gol w ogóle.
Ej. <laughs>
Uf. What the fuck? Jeszcze odbiłem to.
O, jeszcze, o, jeszcze ciebie trafiłem.
Widziałem, co się działo. No!
No a kurwa, co jest? <laughs> Fuck you.
No nie, ja sobie jechałem po ścianie po prostu.
Gościu.
No co to ma być? Nie miało tak być.
To nie miało tak wyglądać, panie władzo.
Ła...
Następny. Gdzie jest mój boost?
No. Uderzył to. Już byłem przygotowany i w ogóle, nie?
O!
O.
Close one. Spróbuję wycentrować. Nie dam rady. Kurwa, pierwszy był.
Wiecie?
Ło, to piłka!
Prawie.
Ten power. We dwóch zrobiliśmy pinch shota. Za jaką to prędkością poleciało, ja pierdolę. Nie trafiłem, serio.
Prawie, ale...
Uuu. <laughs> Nie trafił. Nice. Brawo. O, fuck.
<laughs> Kurde, sorry.
<laughs> Spoko.
Nie spodziewałem się ciebie do góry.
<laughs> O, dawaj. Nice.
Tam, nie, to za słabo.
Posuwam obro...
No.
No weź się wypierdol, gościu.
No kurde, jechałem sobie.
<laughs> Trzeci raz w tym meczu. Zamiast...
Jechałem sobie po prostu, no co? No ta piłka na mnie ciągle wpada, no co ja mam poradzić? No po prostu nie wiem, no. Nie lubi mnie. A. Ładnie.
Lol. Myślałem, że tu wpadnie. Ale jakimś cudem się odbiła.
Ja prawie to dostałem prawie do piłki, ale... Akurat niekiedy się za szybko jedzie i daje rady się.
Mhm. O. Nice. O, czuję, że jest gol. Halo?
O, odbił.
<laughs> Jest.
No jest gol. <laughs> Calculated.
<laughs> Ładnie, ładnie. Ładne odbicie. Nice shot.
Że tej piłki tam nawet nie dotknął, ale...
O. Dasz radę? Kurwa, gościu. Pio piona. Utrz.
<laughs>
<laughs> To tyle by było.
Poddali się.
Dziękuję, do widzenia.
A ty też masz rangę, o proszę. Myślałem, myślałem, że jeszcze nie masz rangi.
Dostałem chyba teraz.
Dobra, no to fajnie.
Nie, właśnie chyba po tym.
Spoko. Ja właśnie wskoczyłem na wyższą.
Okej, to ładnie.
Dziwny mecz to był, bez kitu.
No, troszkę.
Trzy razy w ciebie trafiłem.
No.
Żeby ta piłka jeszcze leciała w ich stronę, to spoko, ale zawsze wracała do nas.
No, ja się tak jadę i... Ale, ale...
Mm.
Zobacz, wszyscy ich, ich wszystkich te profilówki, wszyscy jakieś tam face mają, selfie, kurde, swoje.
O. Close one. Odbiją to teraz i... O, nic z tego.
No.
Wysejwował jebany to. I ten jeszcze odbił. O fucking shit. To jest trzyosobowy team.
O, trochę za mocno odbiłem. Koleś mnie tam.
O, kurwa, wpadnie raczej.
O, sejwował to ładnie.
O, ale to zrobił!
Akurat, kurde, miał speeda wystarczająco to zrobić.
Nie, w złą stronę poleciała.
O, what the fuck?
Nice. Ten save.
O, ten koleś to dobry, ładnie to zrobił, bardzo.
Mm, wysave'owali znowu.
Oni to sejwują cały czas.
Kurwa mać. Ja nie mogę odbić, przeszkadzają mi cały czas. Od mnie?
Ja też źle odbiłem, no ale okej.
Leciała. Do nich, kurwa.
Za nisko.
O. Się wraca do nas.
No bo nie trafią wszyscy.
<laughs> O. Nice. Ja pierdziu. Aż muszę to zobaczyć. Jeb, kurwa. Tak jest. What a save, tyle mu powiem. <laughs> Też ten skok. Faktycznie fajne profilówki mają. Oj, oj, oj. No. Trzech przy piłce. No, gościu, dasz radę coś z tym zrobić? <laughs> Kurwa, oni wszyscy we mnie uderzają, nie w piłkę. Oj, oj, oj. Dawaj. Nice.
O, byłem ustawiony. Co?
Uuu. Kurde. Minęła mi perfidnie. O, Patryk!
What the fuck? <laughs> To odbicie, no ale okej, trafiłem piłkę chociaż. To się liczy.
Ale aerial hit jest.
No tak.
Kurwa. No i gościu wyc-, dobra, dasz radę to wziąć? O, o, pff, panie!
Tak, dam radę.
<laughs> Nice shot. Patryk Kerry Lord. Thanks G G.
<laughs>
Ładnie. O, tamten się zatrzymał.
Właśnie widziałem, ale
Ładnie.
prosto na niego.
No i gdzie jest ten twój fart, gdzie piłka na ciebie wpada? Czemu nie wpada do nich do bramki? Halo.
Nie wiem, tak to chyba nie działa. Myślałem właśnie, że nie zgodzisz.
No, gościu. Centruj to. O! Fuck. Leć, leć. Pogałę. <laughs> Co tam się dzieje?
Nie wiem właśnie.
Oni walczą między sobą. O, tutaj center to żaden z tego nie wyszedł za bardzo. Kurde.
No niezbyt właśnie. Tak, myślałem, że będzie taki wall shot, ale
O. O.
ładnie, ładnie.
Mam to. Sawę. Pinch shot for the winners. O, boom. Ej, pusta brama, halo. Take the shot. Je, o, <laughs> w ciebie trafił. Ty farcie, kurwa.
I trafiłem. Jest tam mój gol.
<laughs> Jak to się stało?
Zajebisty. Ten pęka. Pęka. Jest.
Calculated. Co to było? Ten skok. Nice.
<laughs> Przeskoczył na nie tylko po to, żeby to wbić. Ładne. Okej, moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Ja was zapraszam bardzo serdecznie do następnych filmów z Rocketa, jak i oczywiście z innych gier na moim kanale. Także dzięki jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.